Witam. Dziś chciałbym pokazać, jak zrobić przenośny wentylator. Wszystko, czego potrzebujemy, to wentylator komputerowy. Możemy zobaczyć, jakie natężenie prądu jest na obudowie wentylatora, ponieważ jeśli będzie więcej amperów, to szybciej nam się zużyje bateria. Musimy obciąć wtyczkę. Ona tutaj już jest od razu obcięta. Mamy trzy kabelki, a potrzebujemy dwóch, czarny i czerwony. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to zdjąć izolację. Możemy to zrobić w bardzo amatorski sposób, czyli podpalając to zapalniczką. Będzie pełno dymu, ale nie jest tak źle. Spróbujcie się nie poparzyć. Bardzo łatwo wtedy schodzi, tak jak widzicie. Po prostu podpalcie trochę i zdejmijcie i jeszcze raz nie poparzcie się. No i teraz mamy wentylator, baterię. Musimy podpiąć czerwony kabelek do mniejszego pinu. To jest taka zwykła bateria, którą można kupić w większości sklepów. Jest dość droga, ale można znaleźć tańszy. Więc wpierw... No tutaj się pomyliłem. Do plusa czerwony kabelek. Musimy go podpiąć taśmą klejącą, żeby był na stałe. Bierzemy taśmę klejącą i próbujemy to przykleić. No, łatwiej będzie, jak pokażę Wam bez przyklejania. Więc teraz tutaj jest ten większy pin. Najlepiej troszkę go powiększyć. Używałem cienkopisu do tego. Czarny kabelek wsadzamy do pina, podłączamy czerwony i mamy fajny, przenośny wentylator, jak widać. Możemy sobie używać go gdzie chcemy, na przykład w pociągu. Spróbujcie sami, dość proste. Dzięki, powodzenia i pamiętajcie odwiedzić moją stronę krzysiu.net. Trzymajcie się, cześć!